Co?
Coś napierdala.
To ja.
O. Ej. Nie ma wejścia.
Jak kurwa nie?
No nie ma, zamknęli mi. Gdzie jest wejście? Bo przyjechałem dookoła.
Nie wiem, nie.
Dostałem 150 respektu za godzinę gry, motherfucker.
Ja to samo. A to wcześniej dostałem.
Wcale nie.
Kurwa.
Gdzie?
Ja pierdolę! Rozjebałem się.
<laughs> Dlaczego mnie to nie dziwi?
Czekaj, jak? O, lotnisko, pustynia, zaraz będę w bazie.
A ja ciągle wejścia nie mogę znaleźć. Jeżdżę ciągle dookoła i dupa.
No to kurwa weź helikopter.
No przecież nie ma, helikoptery są w środku, nie?
Kurwa zresp sobie i przeleć.
Ej, nie wpadłem na to.
<laughs> Ja pierdolę.
Wezmę sobie Vortexa, bo pisze, że powietrzny, a dupa nie powietrzny, kurwa. Powietrzny.
No poduszkowiec.
No.
Który kurwa nie lata.
No. A ma śmigło?
Ma śmigło. No z tyłu.
No. No i nie przejedzie przez ścianę.
Kurwa, jak może przejechać przez ścianę?
No bo powietrzny jest, powinien tak podskoczyć w ostatniej chwili, nie?
A.
No. Kurwa. Pierdol. Przebije się czymś. Gdzie jest czołg? Fuck. Dobra. Pójdę na łatwiznę i śmigłowcem się transportnę.
Kurwa. Jakiś chuj mnie bije. I kurwa już drive-by'a robi, chuj.
Oj, sorry Kasper, to było nie... A nie, to tamten cię zarąbał.
Koleś mnie zabił. Weź go tam dopierdol.
Dopierdalam go.
Doperdala. <laughs> O, jest ten resp.
Dopierdoliłem go.
Bardzo dobrze. Jest tutaj coś takiego jak baza wojskowa. Nie, nie ma, jest tylko pustynia ten.
Nie wiem, szukaj.
Dobra. Wyjebane. Po całości.
Znalazłeś tego teleporta do bazy?
Nie, ale ten już jestem w bazie.
To ja się hydrą bawię.
Ja na pustynię się tam zrespię.
Czy jak się hydrą pilotowało?
Musisz zmienić ten.
No właśnie.
Tutaj masz dwa tryby. No przechuj jesteś.
<laughs>
Ja pierdolę. Zaskoczę cię, kurwa.
Co mówisz?
Zaskoczę cię.
Nie zaskoczysz mnie, nie zdążysz.
Ja pierdolę. Zabił mnie i chuj.
Mówiłem, że mnie nie zaskoczysz. Ej, jak się zmienia tryb w hydrze, bo już nie pamiętam.
Ósemką.
Ty faktycznie. <laughs>
Baza NASA.
To jest baza NASA?
Nie. Ja pierdolę. Zajebista baza na NASA. Bo jest taki teleport i...
Tak. O kurwa, <laughs> nie ten przycisk. To sobie pójdę do bazy NASA. Gdzie jest baza NASA? Gdzie jest baza? No ej, no nie mogę znaleźć bazy NASA.
Tam niżej trochę.
Mówisz. Pójdę do bazy VIP. O patrz, jestem w bazie VIP. Chujowa jakaś ta baza VIP. To jest na Los Santos. A ja chciałem do bazy NASA, no. Ja jest baza NASA. Ale mi baza NASA naprawdę?
O!
Mają się czymś.
Arena minigun.
Gdzie?
Jest tam. Gdzieś na dole tam.
To ja chcę się z miniguna napierdzielać.
Miniguny są i się napierdalasz.
Jej.
No zajebał mi miniguna, wypierdalaj. No i kurwa padam. Jaki kurwa chuj.
Mówisz na dole?
I...
No, biję go chyba, ja nie mogę. Koleś, nie wiem, nawalałem go cały czas z miniguna i w ogóle HP mu nie odbierało. Co jest?
Afganistan.
Co Afganistan?
Tak się nazywa jedna lokacja. Ale kurde, nie mogę znaleźć tego. Arena? Czy jak to się nazywa?
No, arena minigun.
No.
Pierdolę, idę stąd.
To gdzie idziemy?
Czekaj.
Salę turniejów. Chodź się bić.
Czekaj, tylko na razie muszę ogarnąć, gdzie jest ten. Nigdzie nie ma tego. Kurwa, paść muszę.
Walki w klatce. Idę do KSW. Się z Najmanem ponawalam. Jest KSW. Pudzian, Najman czy Burneika. Tylko ej, no weźcie, nikt się nie bije. Co to za KSW? Ale dupa. Czekaj, ej, wypadałoby się... Zapiszmy się do skoki.
Byłeś na tym? Na... Ten Afganistan? Na tej?
Ta, no, chyba.
A Wietnam? Poligon.
O, na tym nie byłem, aż sobie pójdę.
Aha, już wiem, gdzie to jest. To jest to w tym lesie.
Co?
To jest to w tym lesie.
W jakim lesie?
No nie opyla się. Tam, gdzie byliśmy wcześniej.
A to wiem chyba. No, a jest budka.
Idę na skoki do wody. Co to jest?
Skoki do wody, gdzie to jest? Na górze, na dole?
Na dole, na dole.
Jest. A, byłem tu.
No też byłem. Nawet nie wiedziałem, że to to.
Ale sobie fokusa mów, ile skoczysz.
Czekaj, to jest to, tak? Tutaj się rozpędza.
Tak.
Kurwa, samochód mi się zaciął.
Czekaj, nie wysiadaj. Wejdź, patrz.
Pierdolę to.
No, już ci naprawiłem.
No, <laughs> naprawiłeś, drzwi odpadły.
Wcale nie.
Czekaj.
Jedź ty pierwszy. I teraz ja.
Ujebany.
242.
150. I od nowa, na początek.
Co jest? I trzeba nawalać.
Tak.
No bez jaj, utopię się.
A ja popłynę.
A pierdolę, Vortexa sobie wezmę.
<laughs> Ty, no. Dobre.
No kurwa, wsiadam i wysiadam. Stary, mówię ci, weź sobie ten sam od co ja, to też tyle skoczysz, nawet i więcej.
Ja zaraz ci skoczę więcej. Albo nie wiem, zobaczę.
Ja pierdolę, o jest.
Vortexem będę skakał.
No pojebało.
<laughs> No.
Dobra, kurwa, leci rekord. Stary. Jaki chuj.
<laughs> No cóż, każdemu się zdarza. Oj, coś wybuchło. Sobie audicją pojadę.
Kurwa, 242 znowu. A, to jeszcze jest nitro. Ja.
W swoim samochodzie jest?
Nitro, no.
Ej, ale dupa. Z nitrem jest kurwa 181. Idę się utopić. Cześć.
Cześć. Tam koleś jest. Biłem go. Czekaj, co jest, co jest, co jest?
Ej, nie utopił się frajer.
O Boże, ale... You can blow my whistle, baby.
No, radio leci.
Kurde, ale... Zarobiście wygląda, jak płyniesz całkowicie w dół, nie? To tak bąbelki lecą, jakby koleś pierdział albo coś.
No. 280 wyjebałem. Dobra, ostatni skok.
Też. Zeskoczę. Chcę ponad 200. A w tym samochodzie nie ma nitro.
Którym?
Tym twoim.
Jest.
Ej kurde. 200 tylko. To jakiś zły egzemplarz wziąłem.
Gdzie jest ten? Gdzie jest fokus? Ogarnę.
Sprzedaj się. <laughs>
Wolniejszy jest.
Kurde, jakiś najszybszy. A, dupa. Skoki w dal. No, ja idę na skoki w dal.
283, kurwa.
Ja idę na skoki w dal. Jak się, kurde, jak się skoki w dal robi?
<laughs> Lodziarkę do wody zrespiłem.
Co?
Lodziarkę do wody zrespiłem.
Jaki frajer zepsuł skocznię. Zepsuli frajer.